Siema. Wyskoczyłem sobie na ławeczkę. Dzisiaj siedzę w cieniu. Poruszymy sobie taki temat. Największy twardziel w moim mieście. Piszcie w komentarzach, jakich twardzieli wyznaliście. Jak wiecie, dorastałem w małym miasteczku Skarżysko-Kamienna, jakieś pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców pomiędzy Kielcami a Radomiem. dwadzieścia pięć lat temu Skarżysko-Kamienna była numerem jeden pod względem przestępczości w Polsce. W takim mieście Nygus dorastał. Działy się tam cały czas dziwne różne rzeczy. Pobicia, rozboje, wymuszenia. Codziennie ginęło kilkanaście samochodów. Było w mieście kilku twardzieli, jeden z nich przykładowo stary taksówkarz. Dwóch policjantów z wilkiem policyjnym chcieli go zatrzymać, oklepał gliniarzy, a wilka policyjnego tak załatwił, że odszedł z naszego świata. Muszę tutaj uważać na słownictwo, ponieważ za chwileczkę YouTube przyblokuje mi filmik. Kolejny twardziel mieszkał w bloku na pierwszym piętrze. Przyjechała po niego brygada antyterrorystyczna. Słuchajcie, oklepał troszkę kolesi, wyskoczył przez balkon i uciekł. Kolejny aparat miał już jakieś czterdzieści lat, stał u nas na dyskotece na bramce. W Skarżysku Kamiennej jest Zalew Rejów, jakieś pięć kilometrów dalej. Ktoś mu coś odpysknął, biegł w nocy za kolesiem, dopadł go nad zalewem, oklepał mu michę i wrócił z powrotem na bramkę do pracy. Ale za największego twardziela w mieście uważam gościa, który zakładał się o kilka butelek piwa, o flaszeczkę wódki. Przez Skarżysko biegła droga krajowa E siedem, połączenie Warszawa-Kraków. Dosyć spore natężenie ruchu. Było tam skrzyżowanie ze znakiem stop. Koleś wsiadał na motor Jawa, M Z, C Z, co mu tam podeszło pod rękę. Zaczynał się rozpędzać dwieście metrów przed tym skrzyżowaniem i w ślepo przecinał drogę krajową E siedem bez zatrzymywania. Na budziku może miał sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Trzeba mieć duże cojones, żeby coś takiego zrobić. Można to porównać do samolotu kamikaze albo do rosyjskiej ruletki.
Niestety koleś odszedł z naszego świata, niech spoczywa w pokoju, ale udało mu się sporo razy przeciąć to skrzyżowanie, no i odszedł śmiercią naturalną. Czekam na wasze komentarze, jeżeli się podobało, łapeczka, komentarz, udostępniaj. Widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdro!